Walczysz przemocą i wojną z krainą mroku, kolebką konfliktu. To nieuniknione. To ogień, co zasila stworzenie, daje cel, gdy go brak.
Wstań i walcz, Slayerze. Oddaj cześć Bogu. Walcz i pokaż mi swój cel. Skąpię się w twej krwi.
Zbyt długo byłem więźniem własnego stworzenia. Nie powstrzymacie mnie. Powiedz, czy nie masz nic do powiedzenia swemu stwórcy, nim go zabijesz?
Nie.